Czyżby to żyło? Widzicie? Raczej to chyba już końcówka będzie. Troszkę nim tu telepie. Wczoraj już to można powiedzieć uruchomiłem, dzisiaj uruchomiłem drugi raz. Posprawdzałem błędy, okazało się, że sonda za katalizatorem, obwód ogrzewania sondy i też błąd sondy wyskoczył przy tym. Więc może parametry wskazuje trochę inne, ale wydaje mi się, że pracuje fajnie. Jeszcze będzie, jak cały ten filmik złożę, to też tam będzie pokazane, jak było odpalone wczoraj i co się działo. Troszkę głośniej pracował, słychać było zawory, te popychacze widocznie jeszcze niedopompowane były, a dzisiaj zobaczcie, w miarę równomiernie pracuje. Widać tu takie drgania, bo to wszystko jeszcze nie skręcone. Zostaje odpowietrzyć sprzęgło, tą sondę wymienić, no oczywiście jeszcze ostatni tam element. Zastanawiam się, czy pompę wspomagania nie wymienić też na nową, bo też trochę tak na sfatygowaną wygląda. No i co jeszcze? Nie wiem. O, akurat wentylator się włączył, także dogrzewam, olejem jest zalany takim tańszym i będę po prostu zmieniał sobie na inny olej. Układ chłodzenia jest zalany wodą destylowaną, demineralizowaną. Też chciałem go wypłukać, a skrzynia biegów jest zalana ropą, tak żeby po prostu go wyczyścić. Ja już wbiłem bieg, ale no niestety nie ma jak odpalić za bardzo z wbitym biegiem, bo muszę sprzęgło odpowietrzyć. I też trochę popracuję i też zleję ropę, już zaleję tym odpowiednim olejem silnikowym. Także taki szybki filmik, żeby się pochwalić. Nie wiem, jak telefon zbiera to, czy głośno słychać ten silnik, czy nie, czy mnie bardziej słychać, czy bardziej silnik, ale według mnie ten silnik w miarę ładnie pracuje. Te drgania, a jeszcze poduszki trzeba będzie pewnie podregulować, bo one są skręcone, a one powinny być skręcone podczas ruchu, jak się ułoży to wszystko, jak się ułoży podczas pracy silnika. Ale wszystko się odpala, jedynie ten błąd sondy, co mi tam wyskakuje. To by było na tyle i kończymy tą krótką, szybką transmisję. Taki chwali filmik, można powiedzieć, że to już działa, ale do poskręcania jest reszta jeszcze, żeby nie było, że to już finalnie koniec końców.